Gościem rozmowy dziś jest Marcin Wolanin. Witam Ciebie, Marcin.
Witam.
Marcin, przedstawiam Ciebie i właśnie chcę Ciebie przedstawić tak oto, że jesteś młodym człowiekiem, który no, na Facebooku ogłosił e, taką zbiórkę dla dzieci z domu dziecka. I to jest taka Twoja prywatna inicjatywa. Poprosiłeś swoich znajomych na Facebooku, czy nie chcieliby razem z Tobą pomóc dzieciakom w domu dziecka w Zwierzyńcu. No i przyznaję, że to jakoś tak bardzo mnie zatrzymało, jak to przeczytałam, bo to nie jest jakaś tam zorganizowana wielka zbiórka, tylko taka Twoja prywatna. Też mnie to jakoś tak wzruszyło, że fajnie, że, że młody chłopak taki ma pomysł. No i teraz pytam, skąd się ten pomysł wziął?
Ja witam jeszcze raz panią i bardzo dziękuję za zaproszenie. <clears throat> Pomysł się w zasadzie narodził w momencie, kiedy moi rodzice zaproponowali mi, że jeśli chcę, to mogę sprzedać naszą starą sztuczną choinkę, ponieważ oni chcą w tym roku kupić e, prawdziwą.
Mhm.
I w tym momencie pomyślałem sobie, że kurczę, jednak choinka to jest taka rzecz, którą jakby nie chcę sprzedawać, wolałbym ją komuś ofiarować, bo jednak dla mnie osobiście te kilka dyszek przysłowiowe nie zrobi jakiejś ogromnej różnicy, a komuś mogę naprawdę jakoś znacząco pomóc w tym, w tym świątecznym okresie.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i zaraz za pomysłem choinki poszedł pomysł y, zbiórki, że jednak rozkręcić to, że tak powiem, na, y, na wyższy poziom jeszcze.
Mhm. Mhm.
No i napisałem post na Facebooka i tak to wszystko właśnie się zaczęło.
Mhm. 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 Tam prosisz o różne dary, tak? Że, że, że potrzebne są takie środki chemiczne, ale też jakieś pluszaki, czy nie wiem, jakieś zabawki dla dzieciaków. Jestem ciekawa właśnie o, o, o to, jak ten dom dziecka znasz, czemu ten dom dziecka, jak to w ogóle, ten adres skąd się u Ciebie wziął, że to dom dziecka w Zwierzyńcu?
Pierwszy raz tam w domu dziecka byłem wiele lat temu z moim wujkiem, który jest księdzem. Pojechaliśmy właśnie tam odwiedzić. Mój wujek wtedy zawoził właśnie od siebie dary. I tak od tamtego momentu zapadło mi to w pamięć, zostało w mojej pamięci. I właśnie z tego względu zdecydowałem się na zwierzyniec.
Mhm. To jest dom dziecka, w którym e, są dzieciaki w różnym wieku bardzo, prawda? Są też takie starsze i są takie e, też młodsze. No wspaniałe to jest i, i też patrzę na, na ten Twój post, że dużo reakcji jest takich pozytywnych, pięćdziesiąt udostępnień, czyli bardzo, bardzo sporo. I teraz pytam właśnie o ten odzew, bo do dwudziestego drugiego grudnia e, ta, tą swoją prywatną taką akcję prowadzisz i pytam o odzew, jaki jest odzew i od kogo? Bo też nie wszystko widać w tych komentarzach, prawda?
Odzew jest świetny, jestem bardzo pozytywnie zaskoczony, bo pomagają i młodzi ludzie, i ludzie troszkę ode mnie starsi, mhm. ludzie kompletnie mi obcy, także dostaję wiele miłych wiadomości, mnóstwo ludzi przelewa pieniądze, przywozi do mojego domu różnego rodzaju ubrania, zabawki, także naprawdę odzew jest, jest świetny. O wiele lepszy niż się spodziewałem tak naprawdę, także naprawdę akcja póki co jest na ogromny plus.
Mhm. Poszło to w świat po prostu jakoś, prawda?
Zdecydowanie.
Taki mały, mały, mały wpis, krótki wpis. Ty w ogóle nie jesteś jakoś bardzo aktywną e, osobą na, na Facebooku. W zasadzie to, to jedyny post chyba, który, który napisałeś, prawda?
Tak.
Mhm. No i jak ty myślisz, y, em, dlaczego dla ciebie to jest ważne? To jest moje pytanie. Jeszcze.
Dla mnie to jest ważne z tego względu, że stwierdziłem, że skoro mam więcej, to dobrze by było podzielić się z kimś po prostu, kto ma mniej. I zależy mi na tym, żeby więcej ludzi tak patrzyło, żeby bardziej doceniło wartość tego pieniądza, że nieraz te same dwadzieścia złotych może sprawić komuś o wiele większą przyjemność niż, niż nam samym. I no po prostu stwierdziłem, że jest też taki okres świąteczny i tak mi to wszystko ruszyło, że stwierdziłem, że no kurczę, trzeba działać po prostu.
Mhm.
I, i tak to właśnie się powstało.
Jaki, jaki masz plan na, na przekazanie tych y, darów? Coś już myślałeś, jak to będzie wyglądało, jak chciałbyś?
Tak, e, planujemy z, opłacić dzieciakom wyjście na pizzę w Zwierzyńcu. E,
Planujemy, czyli ty z, z rodziną?
w sensie ja mówię ogólnie jako e, wszyscy uczestnicy, po prostu nie chcę tej zbiórki przypisywać tylko do swojej osoby, bo ja tą zbiórkę, prawda, założyłem, ale jednak no bez pomocy tych wszystkich osób, którzy przelewają te pieniądze i przywożą te rzeczy, ta zbiórka byłaby niczym dosłownie, no bo nie byłoby tych wszystkich darów.
Wszyscy uczestnicy, tak? Tak, rozumiem.
A więc właśnie planujemy e, zapłacić za tą pizzę i pojechać e, w czwartek przed Wigilią i te wszystkie dary pozostałe, które u mnie są, zawieźć, przekazać.
Mhm. Powiesz, jakie to są dary? Co, co, coś może tam cię zaskoczyło w tych y, y, pakunkach, które otrzymałeś? Co ludzie chcą przekazywać?
Wie pani co? To są proszki do prania, różnego rodzaju, właśnie jak mówiłem, ubrania, korki piłkarskie, mhm. słodycze, takie raczej, jak, jak napisałem właśnie też w poście, że rzeczy codziennego użytku, zabawki dla dzieci, także mhm. wszelkiego rodzaju.
Mhm. No a powiedz, Marcin, no ja mam takie wrażenie, że te czasy, w których żyjemy, to są takie dosyć trudne, że, że jest pandemia, e, też była izolacja, było zdalne nauczanie, którego ty też doświadczyłeś jako uczeń chyba, prawda? Bo ty no właśnie rok temu maturę zdawałeś, chyba kończyłeś liceum.
Tak.
E, I my tak się trochę no, podzieliliśmy, różne światopoglądy mamy my jako tutaj społeczność. I takie mam poczucie, że na początku pandemii to było takie otwarcie, że wszyscy chcieli sobie pomagać, a teraz to tak się trochę wycofujemy i no i to dlatego też szczególnie ważne mi się wydaje, żeby zauważyć, że ty i twoi młodzi znajomi, którzy udostępniali twojego posta, tak reagujecie.
No co byś powiedział o tym świecie, w którym my żyjemy? Ty jesteś młodym człowiekiem, wchodzisz w dorosłość. Co ciebie tu wkurza w relacjach, w postawie ludzi, że chciałbyś, żeby bardziej, więcej widzieli wokół siebie świata, a nie tylko czubek nosa?
Świetne pytanie, aż tak na gorąco y, ciężko odpowiedzieć, ale wydaje mi się, że najbardziej denerwuje mnie fakt, że ludzie często boją się robić czegoś, co czują, boją się wyrażać siebie w taki sposób, jaki by chcieli się wyrażać, bo po prostu boją się opinii innych ludzi. Tak jak nawet ja sam biłem się z myślami przed wstawieniem tej zbiórki, bo najprościej w świecie było mi wstyd. Nie wiem czego, ale po prostu było mi wstyd, że jakoś to będzie może dziwnie odebrane, ale to mówię, jakby najważniejsze jest, żeby przełamywać te bariery w sobie i, i wspierać się wzajemnie, żeby po prostu człowiek nie patrzył na drugiego człowieka jak na, za przeproszeniem, jakiegoś dziwoląga, tylko jak na osobę, która szuka siebie, chce się jakoś wyrażać i chce po prostu ten świat zmieniać na lepsze. Także uważam, że takiej właśnie empatii, zrozumienia nam brakuje w dzisiejszym świecie.
Super, że jak w coś wierzysz, to, to, to robisz, prawda? Nie oglądasz się.
Dokładnie.
Jakby każdy się oglądał, to może niewiele byłoby tych akcji i nie wiem, wielkiej orkiestry by nie było na przykład, prawda?
Na przykład.
E, no, to, to, tak zgadzam się z tobą w stu procentach i mam też takie poczucie, że jak się coś raz zrobi, potwierdź jak to jest u ciebie, raz się taką odważną decyzję podejmie, to przy tych kolejnych chyba będzie już łatwiej.
Zdecydowanie. Po prostu takie decyzje łamią te bariery, które mamy w sobie, że człowiek jak już raz ten lód przełamie, to potem nie boi się go przełamać drugi raz, bo wie, że woda wcale pod nim nie jest taka głęboka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Albo w ogóle jej nie ma, załóżmy. Także uważam, że naprawdę warto takie rzeczy robić, żeby nawet chociażby dla samego siebie właśnie, żeby te bariery jednak łamać.
Mhm. Mhm. E, no, to, ta akcja jeszcze trwa, ona się nie skończyła, ale coś tak już ci świta, że chciałbyś kontynuować więcej i, i że za rok może też, czy może w czymś innym?
Myślałem o tym, yy, tylko na razie jeszcze nie chcę, nie chcę niczego zapeszać, prawda? Na razie poczekam, aż ta akcja się skończy, zobaczymy, jaki wynik uda nam się osiągnąć i dopiero za rok będę najwyżej myślał o powtórce, a póki co skupiam się na tym jednak, co jest teraz.
Mhm. Tak. Mhm.
Nie chcę, mówię, na wyrost.
Mhm. Rozumiem. I ta zbiórka trwa, tak jak mówiłam, do dwudziestego drugiego grudnia. Czekasz jeszcze na, na inne osoby, które chcą przyłączyć się, się do tej twojej jakby prywatnej inicjatywy. Na Facebooku można cię znaleźć, Marcin, Marcin Wolanin. Ale też jeszcze chcę dopytać o takie coś, co jest nazywane w psychologii efekt motyla, czyli coś właśnie zrobimy niby małe, prawda? Bo co to napisać posta? No nie wiem, pięć minut ci to zabrało, prawda? Ale że, że jakieś małe działania też uruchamiają wielkie rzeczy. No dla ciebie, tak jak mówisz, że, że to jest już teraz będzie ci łatwiej przy kolejnych jakichś rzeczach. Mam takie poczucie, jak sobie o tym myślałam, że, że taka, no nie chcę tutaj umniejszać, ale jakby ten twój y, czas poświęcony, krótka chwila, żeby napisać posta, może przynieść jakieś wielkie rzeczy dla tych dzieciaków z domu dziecka. Tak myślę, że jak się dowiedzą, że, że jakiś młody człowiek poświęcił swój czas, energię, to gdzieś to zaprocentuje.
Mam nadzieję, że ta akcja będzie jakimś przykładem dla innych osób i też nie chcę z siebie robić teraz jakiegoś autorytetu. Nie o to mi chodzi, tylko y, nawet mój ostatnio bliski znajomy powiedział mi y, takie słowa, że dziękuję mi, że zrobiłem tą akcję, właśnie dzięki tej akcji wiele zrozumiał. Jak mało właśnie trzeba człowiekowi, żeby mógł zrobić coś wielkiego, że tego dobra wcale nie trzeba tak daleko szukać i nie trzeba robić nie wiadomo jakich e, wielkich rzeczy, żeby te wielkie rzeczy się działy. Także wydaje mi się, że akcja naprawdę niesie ze sobą duży odzew i nie tylko pomogę bezpośrednio, pomożemy bezpośrednio dzieciom w domu dziecka, ale także też wiele osób będzie w stanie wyciągnąć z tej akcji coś dla siebie po prostu, wiele rzeczy zrozumieć.
Super. Marcin, też chcę oczywiście zapytać Ciebie o Twoje plany, marzenia na przyszłość, bo tutaj Państwu zdradzimy, że my się z Marcinem znamy, bo byłam nauczycielką Marcina. Marcin, chodziłeś do Liceum Ogólnokształcącego imienia O N Z i na lekcji dziennikarstwa, na lekcjach dziennikarstwa się spotykaliśmy, więc wiem, że zdałeś się maturę. I co, co jeszcze oprócz tego, że, że będziesz robił to wszystko, co mówiłeś w rozmowie, to jakie jeszcze masz plany i marzenia na przyszłość?
Aktualnie, że tak powiem, zajmuję się sobą mhm. troszkę przez ten rok czasu, mam rok przerwy i w przyszłym roku planuję poprawiać maturę na lepszy wynik rozszerzenia i chcę zdawać do szkoły teatralnej lub na psychologię, mhm. gdzie to jeszcze się okaże. Na razie są takie wstępne plany, przygotowuję to wszystko, a jak się skończy, to zobaczymy z czasem.
Oczywiście trzymamy kciuki. Trzymamy kciuki za wszystkie Twoje plany i też za te e, akcje.
Bardzo dziękuję.
Ja Państwu bardzo polecam, żeby przeczytać, co Marcin e, napisał na, na Facebooku. No i też mam nadzieję, że opowiesz nam, jak ta, to podsumowanie, to przekazanie się zadziało. Tylko w czwartek, tak? To będzie dwudziestego trzeciego, dwudziestego trzeciego grudnia.
W czwartek będzie przekazanie. Tak. Mhm.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Marcin Wolanin gościem dzisiaj naszym był.
Dziękuję również.